Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, za subskrypcje oraz zapraszamy na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com, gdzie oczywiście wszystkie nasze eksponaty znajdują się na naszej muzealnej stronie, która w tej chwili już jest dodatkowo w czterech językach. Udało nam się przetłumaczyć, aby osoby nieznające naszego języka miały również dostęp do tych eksponatów w języku, które znają i rozumieją. Przepraszam oczywiście trochę za mój stan, bo jestem przeziębiony już, można powiedzieć, drugi tydzień. Budowa posuwa się do przodu, ale niestety e, pogoda jest jaka jest, więc złapało mnie przeziębienie, taka dość mocna grypa i niestety nie mogę tak do końca jej odleżeć, więc trzyma mnie to dość mocno. Dawno filmu żadnego nie było, bo też nie miałem absolutnie czasu na to, więc dziękuję Grzegorzowi, który nakręcił w międzyczasie dwa odcinki, dzięki czemu może nie wszyscy zapomnieli o istnieniu naszego kanału. A ja dzisiaj oczywiście pokażę paczki, bo przypłynęły paczki z Kanady oraz mamy jedną paczkę tutaj z Polski. Paczek jest więcej, więc będą na pewno jeszcze ze dwa odcinki być może o, o paczkach z Kanady, bo Paweł dawno, dawno temu pozbierał dość dużo sprzętu i wysłał to wszystko i teraz właśnie spływa. Chciałbym też pozdrowić Przemka z Łodzi, który był u nas pomierzyć i zrobić plany elektryki w naszym muzeum i oczywiście system alarmowy. Także Przemek, wielkie, wielkie dzięki, że poświęciłeś swój czas, że całą sobotę tutaj spędziłeś ze mną i rozmawialiśmy na te wszystkie ważne tematy, aby porobić jak najmniej błędów w trakcie tworzenia tego muzeum stacjonarnego. No i oczywiście <clears throat> również pozdrawiam pana Leszka z Żagania, który też się do nas odezwał, że jeżeli będą potrzebne drzwi właśnie do naszego muzeum, to zaoferował się, że nam tematyczne, ładne drzwi zrobi, aby to muzeum miało taki swój własny klimat. Także odzywa się do nas wiele osób, które chcą wziąć udział w tym projekcie. I wszystkim jestem bardzo, bardzo wdzięczny. <clears throat> Jeszcze raz bardzo przepraszam za mój kaszel i za głos, ale po prostu zmęczenie materiału trochę daje we znaki.
Dobrze, a teraz przejdziemy króciutko do, do paczek, bo jestem bardzo ciekaw, co w nich się znajduje. Tutaj mam pierwszą paczkę, to jest od pana Piotra z Krakowa. Pan Piotr już częściej do nas paczki wysyłał, a ta przyszła już dawno, dawno temu, ale nie była otwarta, bo oczywiście nie było żadnego odcinka, a naprawdę nie miałem w ogóle czasu na cokolwiek, bo budowa jest bardzo absorbująca. Tego roku w grudniu chcemy jeszcze wymienić cały dach o, i połączyć ściany, bo tam mamy pękniętą w jednym sezonie. Okazało się, że niestety tam żyły też lisy, więc mamy bardzo, bardzo wiele niespodzianek, które nas strasznie zaskoczyły w trakcie tej, tej budowy. Opóźniło to dość mocno nasze prace, bo musieliśmy się jakby cofnąć trochę do tyłu, ale mam nadzieję, że nasz termin czerwcowy przyszłego roku, czerw-, czerwiec, jest cały czas aktualny i mam nadzieję, że damy radę e, oczywiście to muzeum otworzyć. I tutaj widzę już pięknego Panasonica. No powiem Wam, że mega śliczny. Zobaczcie. Bardzo ładny. Mamy tu klapkę z tyłu. Widzę, że wypadła klapka od baterii. Więc od razu spróbuję ją zamontować. Bardzo ładny. W bardzo ładnym stanie. Nie jest zniszczony. Wszystkie gałki na miejscu, przełączniki w całości. Bardzo ładnie przyciemniana tutaj szybka. Daje mu taki naprawdę bardzo, bardzo ładny wygląd. Śliczny, śliczny bombox Panasonica do naszego muzeum. Oczywiście będę starał się dzisiaj chyba nawet porobić zdjęcia i umieścić też na stronie, bo ze względu na chorobę nie będę wychodził z domu na razie, bo muszę jednak to odchorować, bo może to się skończyć jakimś zapaleniem płuc może jeszcze albo czymś, więc popracuję trochę na stronie. Także dziękujemy panu Piotrowi bardzo serdecznie za tego wspaniałego bomboxa. I oczywiście kabel, bo teraz tych kabli będzie bardzo dużo potrzeba, żeby te wszystkie urządzenia podłączyć. No, teraz przejdziemy do paczki z za wielkiej wody. Oczywiście nie pamiętam w ogóle już, co Paweł, którego tu serdecznie też pozdrawiam, wysłał.
Więc jestem naprawdę bardzo ciekawy, co, co w tej paczce tutaj też jest. Tu jest jakiś głośnik. Co to takiego może być? Słuchajcie, duży głośnik J V C. To już widzę i wygląda mi to na jakby część bomboxa, bo, bo jest to mocowane tutaj, jak widzicie, do sprzętu, ale jest tylko jeden. Być może w którejś z paczek jest część druga, bo, bo tutaj mam zdecydowanie dwa głośniki. Duże dwa głośniki. Czyli jeżeli był to bombox, to na pewno był to solidny, duży. Jestem bardzo ciekaw, jak on wygląda. A więc na razie odstawię te głośniki i zajrzę do tej paczki, bo być może właśnie w niej znajduje się reszta. Ale głośniki naprawdę solidne, duże. Dobrze. Przechodzimy tu. Teraz mi się coś kojarzy, że Paweł mówił, że ma niespodziankę jakiegoś dużego bomboxa. Mówi, takiego na pewno nie masz. Więc to bardzo możliwe, że to jest właśnie, że to są głośniki od niego. Ale zaraz zobaczymy, co jest w środku. O. Tak, zdaje się, że to jest reszta tego bomboxa jest tutaj w środku. Spróbuję to delikatnie wyjąć.
Ale zobaczymy najpierw jeszcze tutaj, co jest zawinięte w ten papier. To jest Walkman. Ach. Paweł bardzo dobrze pakuje te paczki, żeby wszystko dotarło. Więc wyjęcie tego jest tu trochę trudne, ale udało się. Stereo Sanyo Walkman z radiem. Zobaczcie, jaki ładny. Jak wiecie, marka Sanyo, moja ulubiona. Piękny, bardzo ładny. Co prawda yy, jest to model, który nie posiada autorewersu, ale posiada przewijanie dwustronne, bo jak wiecie, były też Walkmany, które przewijały tylko w jedną stronę. Jestem bardzo ciekaw, czy jest sprawny. Oczywiście po programie od razu go podłączę do baterii i zobaczę, czy działa. O, mamy piloty. Słuchajcie, to jest, to zawsze raduje serce me, bo piloty są zawsze czymś poszukiwanym. Tu jest jakaś Toshiba. Piloty Toshiby. No mamy tutaj możliwość sterowania Audio jeden, Audio dwa, D V D, <clears throat> telewizja, kabel, no i oczywiście wideo. Także jeżeli chodzi o piloty Toshiby, to mega fajnie, bo, bo jest ich mało. Mamy tu jeszcze dwa dodatkowe piloty J V C od jakiegoś sprzętu stereo. Dzięki tym pilotom można nie jeden raz pięknie skompletować sprzęt, który często bez pilota niestety nie obsługuje wszystkich funkcji, więc piloty są bardzo, bardzo potrzebne. Kurde, ale ten bombox tutaj jest, jest duży. Słuchajcie, będę go próbował wyjąć teraz. Co prawda obsypało go trochę styropianem, ale jest ciężki. Ła! O kurczę, bardzo ciężki. Słuchajcie, zobaczcie go. Ja go jeszcze nie widzę.
Co to takiego jest? A, to jest, tutaj mamy, on posiada tutaj jeszcze gramofon na dole. Czyli to jest Javis. Tak, tak, D C siedem. Teraz kojarzę. Tak, piękny. Łącznie z gramofonem schowanym tutaj na dole. Bardzo ładny sprzęt. No co prawda on faktycznie przenośny, to on za bardzo nie jest. Nawet rączki nie posiada, ale muszę go sobie obejrzeć z bliska, bo się normalnie strasznie ucieszyłem, bo go oczywiście w muzeum nie miałem, bo to bardzo poszukiwany model, bardzo rzadki i dotarł do nas w całości. Widzę nawet, że igła jest. Mam nadzieję, że jest sprawna, bo pewnie ciężko będzie kupić oryginalną igłę, być może do niego, bo jednak to na pewno było stworzone typowo pod ten gramofon i może nie być typowych wkładek. A, piękny D C siedem do naszego muzeum. Tu oczywiście patrzę, jeszcze jakiś kabel widzę tutaj. I coś tu jest jeszcze zawinięte. Cóż to takiego? Cóż to jest? Oj, coś wypadło. Zenit. Typowo radyjko, jak widzicie, takie z dawnych czasów, które przypomina oczywiście amerykańskie czasy, ale gdzie to miałoby tutaj być? To niby wyjście jakieś antena albo coś takiego. Muszę zobaczyć, gdzie to było przyklejone, bo tu oczywiście, a w środku pewnie było, to było na wierzchu, a to jest w środku, także zaraz wezmę taśmę podwójnie klejącą i przykleję, a żeby nie zginęło, bo byłoby bardzo szkoda. Marka Zenit, znana bardziej ze szwajcarskich zegarków, no ale bardzo ładne urządzenie, typowe z dawnych, dawnych lat. Także widzicie, to przypłynęło do nas z Kanady. Dostaliśmy do naszego muzeum bardzo piękne eksponaty. Jestem ciekaw oczywiście, czy ten bombox posiada dwieście dwadzieścia woltów, czy <clears throat> tylko sto dwadzieścia.
bo nadal mamy problem. Musimy jedno pomieszczenie w muzeum zasilić tylko i wyłącznie stu dziesięcioma czy stu dwudziestoma woltami, ażeby ten sprzęt tam prezentowany mógł również działać. Mój kolega Grzesiu, który będzie elektrykę robił, mówi, że poradzimy sobie, więc trzymam go oczywiście za słowo, że sobie poradzimy i że będzie wszystko dobrze. Także widzicie, dotarły kolejne paczki, będą na pewno jeszcze ze dwa odcinki, bo paczki już leżą do odbioru, muszę po nie po prostu pojechać, a chwilowo jest mi trochę ciężko, także naprawdę wybaczcie <clears throat> mój głos i trochę może małe zaangażowanie niż zwykle, ale od dwóch tygodni naprawdę ta choroba mnie męczy, więc staram się, a muszę wydobrzeć, bo w grudniu mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy. Na szczęście śnieg jeszcze nie leży, więc możemy kontynuować pracę. Chłopaki na budowie oczywiście wszyscy są mocno zaangażowani. <coughs> Przepraszam, i bardzo i dobrej myśli. Ja, ja również jestem dobrej myśli, że uda nam się to wszystko w trakcie tej zimy przygotować. Na pewno będą filmy, jak już zaczniemy budynek muzealny, a nastąpi to już teraz w grudniu, to już na pewno będą filmy, które będą pokazywać postęp robót, bo na razie zajęliśmy się budynkiem obok, który no, jest nam jakby konieczny do, do mieszkania, bo inaczej no, nie byłoby gdzie mieszkać. Więc zaczęliśmy od tego. Także budynek muzealny jest w drugiej kolejności, ale planowany odbiór jest, że tak powiem, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeżeli pogoda nam nie spłata żadnych większych niespodzianek i zdrowie pozwoli, no to na pewno czerwiec będzie bardzo ciekawym miesiącem z naszego oczywiście punktu widzenia. Także jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie Pawłowi, z którym już też od dłuższego czasu <clears throat> nie rozmawiałem, tylko pisaliśmy, bo strasznie męczył mnie kaszel nawet, więc nieszczególnie dużo dzwoniłem. Dziękuję panu Piotrowi za wspaniałego bomboksa i oczywiście zapraszam Was zarówno na naszą stronę internetową, jak i do oglądania starszych odcinków naszych. Mam nadzieję, że film z Warszawy, z naszej Unitry również Wam się podobał.
W grudniu mamy się teoretycznie z przedstawicielami tej firmy spotkać. Być może będzie jeszcze jeden odcinek na temat ich planów i tak dalej. Mam taką nadzieję, że, że do tego spotkania dojdzie, więc będziemy na naszym kanale wszystko oczywiście relacjonować. Także jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na stronę do komentowania oczywiście i do, <coughs> przepraszam, do oglądania odcinków poprzednich i do zobaczenia oczywiście w kolejnych. Zapraszamy.